Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy tutaj dorosłego już kasztanowca. O, a dzisiaj postanowiłem, że zrobię dla was eksperyment związany, że posadzimy takie kasztanowce. Co prawda one nie urosną tak szybko. To będzie potrzebowało trochę czasu. Na pewno wam to pokażę w którymś odcinku, jak ten proces wygląda i te kasztanowce wam wtedy ukażę przed kamerą. Kasztanowce to akurat moje ulubione drzewa. Więc zaczynamy proces. Z tej trawy weźmiemy jakiegoś kasztana, a następnie zakopiemy go i damy mu nowe życie. Więc zostańcie do końca odcinka, żeby zobaczyć, jak wyglądał cały proces sadzenia. A teraz bez tutaj wszystkich szczególności zabieramy się do sadzenia kasztanowca. Słuchajcie, wzięliśmy tutaj pudełeczko i szukamy jakichś takich kasztanów, takich najładniejszych. O, żeby to posadzić, weźmiemy sobie tego. Mamy już pierwszy tutaj kasztan. Poszukamy jeszcze może sobie drugiego. Aha, ja wam jeszcze nie mówiłem, że ten wielki kasztanowiec, który wam tu pokazuję, ma już 100 lat. Tego wam jeszcze nie mówiłem. Ale najważniejsze jest to, że mamy teraz dwa kasztanowce. O. No dobrze. To jeszcze weźmiemy tak ostatniego, ostatniego. Właśnie teraz. Tutaj nawet wychodzi już chyba gałązka. No i idziemy teraz sadzić te kasztanowce. Przyszliśmy już w miejsce, gdzie będziemy sadzić kasztanowce. Teraz pora, żebyśmy wzięli łopatkę i zaczynamy kopać te kasztanowce, znaczy ziemię, i będziemy do tych dołków następnie wkładać kasztanowce. Wykopałem dół numer 1. O, razem z wami będziemy zasypywać ten dół. Bierzemy jednego kasztanowca. Teraz bierzemy tutaj jakąś łopatkę i spróbujemy teraz wziąć tą ziemię, która tu była, i to wszystko zakopać.
Jedną ręką. To wiecie, to też nie jest takie łatwe, jak wam się może wydawać. Musimy teraz to wszystko odpowiednio tutaj wsadzić. Wszystko tak odpowiednio. Wezmę nawet troszeczkę, wiecie, ziemi z tej strony. O! Ubiłem całą ziemię. Jeszcze bierzemy jeden, no niestety jeszcze troszeczkę ziemi potrzebujemy. To był kasztanowiec numer 1. Dobrze, już uznajmy, że jest zakopany. Przechodzimy do drugiego kasztanowca. Wykopaliśmy już dół. Teraz weźmiemy o kasztanowca. Weźmiemy już tutaj, wrzucimy dwa. Najwyżej później je się oddzieli. O! Teraz bierzemy łopatkę i zasypujemy ten dół. Jak widzicie, kasztanów już nie ma. Wszystkie tutaj zasadziłem. No dobrze, to mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Oczywiście subskrybujcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!